Cześć, słuchajcie, dzisiaj sprawdzimy sobie grzałkę w tym oto zasobniku. To już ponad dwa lata, kiedy pracuje moja instalacja do grzania ciepłej wody, więc myślę, że najwyższy czas sprawdzić, w jakim stanie jest grzałka. Podejrzewam, że będzie mocno zakamieniona, ponieważ ja tu grzeję wodę do osiemdziesięciu stopni, więc na pewno tego kamienia się odkłada dużo. No ja ją sobie za chwilkę wykręcę i odkamienię, ale najpierw muszę spuścić wodę ze zbiornika. Niestety te zbiorniki pionowe mają tą wadę, że trzeba spuścić całą wodę, żeby dostać się do tej grzałki. No niestety, ale nic na to nie poradzimy. Jeżeli chodzi o spuszczanie wody, tu u mnie, no może nie należy to do najprzyjemniejszych prac. Ja tu mam poziom minus jeden, tu piwnica jest, więc trzeba po troszku do wiaderka i wyrzucać tą wodę tutaj na górę. No jest to, jest tu podpięty wąż do kranika spustowego, który się znajduje tutaj z tyłu za zasobnikiem. Też takie miejsce dość niewygodne. Ten kranik tam jest w takim miejscu niezbyt dostępnym. Trzeba się tu schylać, no ale nie robi się tego na co dzień, więc myślę, że od czasu do czasu można się pomęczyć. Tak to wygląda u mnie. W międzyczasie, kiedy spuszczana jest woda z zasobnika, słuchajcie, ja pozwoliłem sobie wykręcić anodę magnezową, żeby sprawdzić jej stan. Nie kupiłem nowej, bo spodziewałem się, że ta stara będzie jeszcze ok. Była wymieniana dwa lata temu, więc wydawało się, że będzie ok, nie? Słuchajcie, spójrzcie, co zastałem. Anoda magnezowa powinna mieć siedemdziesiąt centymetrów długości, ma około dziesięć do piętnastu. To wygląda, jakby ona się po prostu złamała i ta reszta tej anody wpadła do środka. No tak to przynajmniej tu wygląda, jakby to było złamane, a nie, że po prostu ją zeżarło, nie? E, dziwna <laughs> sytuacja, słuchajcie. Ja jeszcze mam tą starą e, anodę sprzed dwóch lat, którą wymieniałem. Ona tak wygląda. Mocno e, skorodowana, ale w całości. No tak to wygląda. Ja założę teraz, y, tą starą chyba założę, no bo wydaje mi się, że to będzie naj, najrozsądniejsza opcja. Natomiast no, trzeba będzie na pewno wymienić ją na nową. Y, na szczęście ona jest montowana od góry, więc y, nie trzeba będzie spuszczać całej wody ze zbiornika, więc myślę, że nie będzie to jakiś wielki kłopot. No ale jestem tym bardzo zaskoczony. Y, ja spróbuję, jak wykręcę grzałkę i zobaczę, czy ta anoda rzeczywiście, reszta tej anody tam gdzieś w tym zbiorniku na dnie leży. Spróbuję ją wyciągnąć przez ten wlot, gdzie się montuje grzałkę. No ale wątpię, czy mi się to uda. No będzie to musiało chyba już tam zostać po prostu. Ja podejrzewam, że ta końcówka też, jeżeli ona tam wpadła, będzie spełniać swoją rolę, tak? Więc myślę, że to nie jest jakiś kłopot, że to zostanie w tym zasobniku.
Właśnie próbuję wyciągnąć grzałkę. Słuchajcie, wydaje mi się, że nie jest tak źle, bo to odchodzi ten kamień nawet sam, bez większego problemu. Ja kupiłem kwasek cytrynowy, żeby odkamienić, ale być może, że to zejdzie po prostu pod palcami. Natomiast mam problem trochę z wyciągnięciem. Tego kamienia tam jest po prostu więcej i on tutaj mi blokuje. Muszę to delikatnie po prostu wyciągnąć, żeby nie uszkodzić grzałki. No ale zaraz sobie z tym poradzę. Dobra, udało się wyciągnąć. Słuchajcie, fajnie to schodzi pod palcami. Natomiast tutaj ciekawe jest to, szczególnie na tej grzałce. To jest chyba ta grzałka do prądu z sieci, co nie była używana zbyt często. Ona jest jakaś taka czarna, nie? I te końcówki też są dość czarne. Nie wiem, dlaczego to tak jest. E, dziwne, tak jakby przypalone było. Ciekawa sytuacja, nie wiem, czy to zejdzie pod wpływem kwasku cytrynowego. Ja zamoczę tą grzałkę w kwasku cytrynowym. No i zobaczymy, jak to e, po pewnym czasie będzie wyglądać, po jakiejś godzinie, dwóch. E, czy to ładnie nam zejdzie, czy nie zejdzie. Ale nie jest źle, słuchajcie, bo to w miarę odpada, nie? Ja myślałem, że ten kamień będzie się mocno tej grzałki trzymał, a tu pod palcami fajnie to schodzi. Słuchajcie, ja używam kwasku cytrynowego do odkamieniania. E, są inne sposoby, na przykład ocet. Ja, ja używam kwasku. E, poprzednią grzałkę, którą tam gdzieś kiedyś miałem, też tak odkamieniałem. Byłem zadowolony z tego efektu. Dość szybko mi to puściło, więc tu też stwierdziłem, że zrobię to w kwasku cytrynowym. E, tu taki, słuchajcie, wazon wziąłem. E, no jest troszkę za mały, nie? E, ale wymyśliłem coś takiego, żeby rozrobić sobie kwasku takiego gęstego troszeczkę tutaj w rondelku i delikatnie sobie tu nałożę na to, gdzie nie jest zamoczone. Od, od czasu do czasu coś takiego zrobię. Myślę, że to też tutaj fajnie to powinno puścić. Zobaczymy, czekamy godzinę, dwie, trzy, nie wiem. Po godzinie sprawdzę, jak to wygląda. No zobaczymy. Ja sobie tu w międzyczasie oczyszczę ten gwint z tego kamienia. Słuchajcie, ciężko tam coś dostrzec tak naprawdę. Czy ta resztka tej anody magnezowej, a, a właściwie większa część yy, tam wpadła, czy została. Nic tam, słuchajcie, nie widać, ciężko jest zobaczyć, ten otwór jest za mały. Yy, na pewno na, na dnie tego yy, zasobnika jest dużo kamienia, yy, na pewno. No ale nie mam go jak wyciągnąć, słuchajcie, on tam po prostu musi zostać. No, musiałbym mieć coś, co by tam weszło i wiecie, żeby, no ale nie wiem. Zastanawiałem się nad tym, nie mam pomysłu. Za mały jest ten otwór na tą grzałkę, żeby tam cokolwiek włożyć, cokolwiek zobaczyć nawet. No jest to bardzo trudne, także oczyszczę sobie tylko ten gwint. No i zostawię to, co tam jest, nie? Ten kamień tam na dnie, no czy on, czy on przeszkadza w jakiś sposób?
Nie wiem, wydaje mi się, że nie, po prostu, także... O, tutaj, tutaj słuchajcie, spójrzcie, jak to fajnie tutaj zaczyna buzować. Ten kwasek cytrynowy. Dwa opakowania kwasku tutaj dałem. Fajnie buzuje. <laughs> Dobra, czekamy. Słuchajcie, moja instalacja pracuje tu już dwa lata. Dwa lata grzeje wodę fotowoltaiką. I yy, no nie ukrywam, że pierwszy przegląd grzałki chciałem zrobić rok temu, czyli po roku pracy instalacji. Niestety brak czasu mi to uniemożliwił. Potem o temacie zapomniałem, temat wrócił teraz po dwóch latach pracy instalacji. Stwierdziłem, że muszę to zrobić, no bo to jednak jest dwa lata grzania do osiemdziesięciu stopni. No więc zdecydowałem się, że dzisiaj taki przegląd sobie zrobię. Dlaczego dzisiaj? Słuchajcie, w ogóle dzisiaj jest sobota, miałem coś robić na zewnątrz, bo mam mnóstwo pracy. Natomiast no jest paskudnie, jest od paru dni tak po prostu paskudnie na polu. Zimno, bardzo zimny wiater. Nie da się, po prostu się nie da. dwunastego maja przepalałem w kotle na podłogówkę, bo w domu było zimno. Dzisiaj jest siedemnastego maja i po raz kolejny palę w piecu. No niestety, jest bardzo zimno w domu. Stwierdziłem, że dzisiaj będzie idealny czas na to, żeby zrobić taki przegląd grzałki, no bo potem jak zaleję ten zbiornik zimną wodą, no to trzeba będzie to w jakiś sposób dogrzać, nie? A, aż że pracuje kocioł, no to sobie dogrzejemy to po prostu poprzez wężownicę. Tak to wygląda. A tak w międzyczasie, jak nam się pali w piecu na podłogówkę i od kamienia grzałka, to stwierdziłem, że zrobię na obiad grilla. No bo nie pada. Słuchajcie, tyle co rozpaliłem, no zaczęło padać i pada coraz mocniej. Na złość robi, no niestety. Ta pogoda jest po prostu przepaskudna. Grzałka odkamienia się już przez jakiś czas. Słuchajcie, patent niby dobry, ale nie do końca. Popatrzcie, tu już w miarę się to odkamieniło. Jest w miarę ok, jeszcze troszeczkę może tam zostało. Natomiast problemem jest ta góra tutaj, nie? Że to nadal jest tutaj takie ciemne, czarne. Ja smaruję to czasami tym kwaskiem cytrynowym, ale to nie chcę za bardzo schodzić. No musiałoby to być po prostu z-, zanurzone całkiem, nie? I teraz dopiero na to wpadłem, na genialny pomysł. Słuchajcie, rura kanalizacyjna. Spójrzcie, coś takiego i zaślepka od spodu i tu nalać do tego wody. Niestety jest krótsza. Ta pięćdziesiątka byłaby idealna, al-, albo siedemdziesiątka piątka. Ja znalazłem kawałek rury, słuchajcie, setki. Spójrzcie. I zrobię tak, że naleję tutaj właśnie tego roztworu z kwaskiem i włożę sobie tą grzałeczkę tutaj, żeby ona była całkiem zanurzona w tym kwasku i myślę, że to fajnie tu powinno zejść.
No i spójrzcie, jaki fajny patent. Grzałka jest zanurzona cała, więc powinna się fajnie odkamienić cała. Ten nalot, myślę, że on tam teraz fajnie zejdzie. Nie wiem, czy nie za mało teraz będzie tego kwasku cytrynowego, bo jednak tej wody tu weszło dość dużo. No zobaczymy, ale szkoda, że nie wpadłem na ten patent wcześniej, no bo ta grzałka już by była całkowicie odkamieniona, mógłbym ją teraz zakładać, a tak to jeszcze pewnie ze dwie godziny trzeba będzie poczekać. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że ten nalot tutaj tu powinien zejść, bo z tej środkowej grzałki ładnie zszedł, także myślę, że tu też zejdzie. Zobaczymy w każdym razie. Jest teraz zanurzona cała. Myślę, że to jest bardzo fajny patent z tą rurą kanalizacyjną, aczkolwiek no mogłaby to nie być setka, tylko powiedzmy pięćdziesiątka, nie? Wtedy tej wody i tego kwasku byłoby tutaj mniej, byłaby oszczędność większa. No ale okej, jest okej moim zdaniem. Słuchajcie, patent z tym dobry, ale myślę, że rura jest zdecydowanie, tą średnicę ma za dużą, za dużo wody tu wchodzi i teraz tego kwasku jednak jest troszeczkę za mało, nie? I ta grzałka, no nie do końca się ona tu odkamieniła, tutaj w tej części. Jak widzicie, nadal jest ten nalot taki czarny. Trochę tu zeszło gdzieś, ale no nie do końca. Ja się boję tego drapać, nie chcę tego drapać, żeby nie uszkodzić grzałki. Ja to tak zostawię, słuchajcie. Ja myślę, że ten nalot jest efektem tego, że to jest ta część, gdzie grzałka nie grzeje. Bo grzałki z reguły ten element grzejny mają od pewnego miejsca, nie? Że, że nie od początku, tylko od pewnego miejsca. Więc podejrzewam, że to jest właśnie to miejsce, gdzie jest, gdzie znajduje się element grzejny. To jest to miejsce, które nie grzeje i dlatego się zrobił taki nalot. Tak samo jak tu była ta środkowa grzałeczka, nie? Ona była podpięta do yy, prądu z sieci. Było to używane mało, przez to się zrobiła czarna, ale jak widzicie, fajnie to tutaj zeszło. Ta część też by zeszła, gdyby to stężenie kwasku tu było po prostu yy, no większe, nie? A ja dolałem wody dość dużo, yy, no i dlatego się to myślę, że nie rozpuściło. Ale ja już to zostawię, nie mam czasu, żeby jechać do sklepu po więcej kwasku cytrynowego. Mam jeszcze ocet w domu, ale nie będę już yy, z tym kombinował, zakładam, bo trzeba zagrzać wodę. Ale następnym razem, jak będę odkamieniał, myślę, że co roku warto sobie coś takiego zrobić, żeby taką grzałeczkę odkamienić. To jest jedna sobota, słuchajcie, poświęcona, ale, ale, a, ale myślę, że warto. No, przygotuję sobie na pewno na przyszły rok taką rurę, tylko pięćdziesiątkę, żeby tej wody tam było mniej. Wtedy odpowiednio, myślę, że do pięćdziesiątki to ze trzy opakowania kwasku, góra cztery tu powinny wystarczyć i to stężenie będzie na tyle duże, że fajnie nam to wtedy rozpuści. Dobra, słuchajcie, ja montuję tą grzałeczkę i będziemy grzać wodę.
Montaż grzałki oczywiście na pakułach i na paście uszczelniającej. Grzałka ponownie zamontowana. Zaraz będę napełniał zbiornik wodą. Zobaczymy, czy coś cieknie, czy nie cieknie. Mam nadzieję, że nie. Zamontowana również stara anoda magnezowa. Yy, I słuchajcie, tutaj jeszcze poprawiałem, yy, jeżeli chodzi o te śrubunki. Kiedyś Wam pokazywałem w szorcie, że tutaj mi ciekło, nie? Gdzieś tutaj całe, rozumiecie, bardzo brzydko to wygląda. No bo tu ciekła woda, tu na śrubunku był wyciek i to ciekło. Tutaj było to zawinięte wełną i pianką. Ja tego wcześniej nie widziałem. No i zaczęło tu cieknąć i, i niestety. Ja to dzisiaj poprawiłem. Dopiero dzisiaj. Yy, no zobaczymy, czy będzie ciekło. Tu wymieniłem uszczelki. Yy, dobra, zalewam wodą i patrzymy, co się dzieje. Zbiornik zalany wodą, pod ciśnieniem, nic nie cieknie, nic się nie dzieje. Tu na tym liczniku również wszystko jest ok. Także wystarczy tylko zagrzać. Za chwilę załączam wężownicę i ten oto kociołek tutaj nam pięknie tą wodę zaraz zagrzeje. Można korzystać. Słuchajcie, tak jak wcześniej Wam już wspominałem, myślę, że co dwa lata no to musowo taką grzałkę trzeba odkamienić w, w takiej instalacji. Natomiast ja bym nawet zalecał co roku taką procedurę zrobić. To jest jedna sobota w roku, a myślę, że warto. Grzałka będzie pracować wydajniej, lepiej i będzie służyć dłużej. Dobra, słuchajcie, jeżeli film Wam się podobał, to zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, dania łapki w górę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!